Zobaczymy. Ty, klapa otwarta.
No. Tak, do środka. Drabina jest.
Ty.
Hmm.
Czujnik ruchu.
No jest.
Patrz, woda działa. Dobrze by było iść tam, ale patrz, tędy przejdziemy.
No, jak tędy przejdziemy, to może nas tutaj czujnik kolega nie złapie.
Ty. Takie misje tylko z nami. Jakieś dziwne przyciskanie się do niedostępnych pomieszczeń, bo tam są schody od tamtej strony, a tam jest czujka.
Tutaj w ogóle są wejścia do tych pomieszczeń. Czujka ruchu zostaje na dłużej.
Także witajcie. Dzisiaj jesteśmy w biurowcu. Zaczynamy. Dzisiaj jest próba wejścia do czerwonej hali. Zobaczymy, jak to się uda. I sytuacja, raport z tego miejsca. Nie ma prądu. Nie ma radyjka. Chcieliśmy zacząć przy radyjku sobie posłuchać na spokojnie, o, oszacować plan. Nie działa. Także co tutaj dużo mówić. Tu się coś zmieniło? Nie, tu się nie zmieniło. Także pracownicy wyłączyli prąd. Pracownicy tutaj, ludzie z terenu. Dzisiaj próbujemy wejść do tego budynku czerwonego. Uda się nam wejść? Jak myślisz?
Nie wiadomo, zobaczymy.
No, także dzisiejszy cel. Idziemy, idziemy na obchód, co?
Tak jest.
Tylko, dobra, idziemy. Dobra, to co?
No to lecimy.
Tylko pytanie. Patrz, wszystko jest pozamykane. Zobaczymy.
Two thousand years later.
O, jesteśmy. Ty no, żadnej klapy nie ma. Chodźmy może na drugą stronę, wtedy...
Jak to wygląda?
U, o kurde.
Spore.
Wielkie, no. Pachnie takim smarem, takimi maszynami.
No, no, no. One wszystko w tym powietrzu przez tyle lat się unosiło.
O, jaki widok na nas jest, co? Klapa otwarta.
No. Tak, to do środka. Drabina jest.
O dziwo nie rozsunięta, ale dlaczego jest otwarta?
No. Ale miał się roz... Myślę, że możemy wchodzić.
No można spróbować.
Mogę iść pierwszy. Ale cieplutko w środku. Unosi się zapach starego drewna wikowego.
O, dobre i to. Dobra, drabinkę mamy. Że... O, jak ślizgo.
Ustawiamy ją tak?
I fajny patent. Jak na zawiasach, stabilnie, z uchwytem.
No.
Dobry sposób.
No dobra, jesteśmy.
Jesteśmy w środku.
Okej. Ty, to jest duże. O kurde. Ale te deski strzelają, powiem wam. Klatka schodowa. Rozejrzyjmy się na dole. Ty.
Hmm?
Czujnik ruchu.
No jest i to.
Kurde.
Tam drugi chyba nawet widzę. O, są czujniki.
Aha. Kurde.
Zobaczymy. Tu na górnych piętrach jeszcze tego nic nie było. To chyba parterek jest tylko.
Czekaj. Tu nie ma.
Puste.
Nie ma czujników. To git. Czekaj, wyjmę światło.
Już jakieś pierwsze maszyny. Ciekawe, czy działa prąd. Prąd nie działa. Tutaj w porównaniu do innych tutaj biur, obiektów to prąd nie działa. Ale prąd niepotrzebny, mamy porównywalne światło do tego.
Mhm.
To jest takie,
To jest jakieś pomieszczenie.
takie magazyny.
Na przerwę może, na przerwę. Zlew był, żeby ręce umyć, pewnie jakiś stolik, żeby se usiąść przy kawie, pogadać sobie.
No, no. Takie gospodarcze, tu jakieś magazyny są oznaczenia, to takie nie wiadomo co oznaczone to jest.
Mhm. Tak bardzo techniczne, po swojemu to nazwali.
Zobacz, czujniki Polon naszej produkcji bydgoskiej.
O!
Polon Alfa. Jeszcze wtedy nawet chyba nie Alfa, ale Polon.
No tak.
Bo to P R L-owskie wszystko zostało e, całe wyposażone. O, tutaj mamy produkt finalny tego zakładu, jeden z wielu pewnie. Taśmówka rozdzielcza D R B A jedenaście. Ciekawe, czy spotkamy go gdzieś podczas naszej wizyty.
Mhm.
Już parę maszyn tutaj było widać z oddali, jedno minęliśmy, to może coś jeszcze napotkamy.
No.
Jakieś takie rzeczy.
Światło niepotrzebne. Zobaczymy jak w ogóle, bo ten panel mam na drugiej eksploracji dopiero. Zobaczymy jak w nim bateria trzyma. Mam trzy baterie.
No, przy okazji test.
Także pozdro Sietra. Dzięki za panel.
Kamienie takie jak w szlifierkach stołowych, takie co się obracają, co może sobie, wiesz, narzędzia naostrzyć, coś tego typu.
No, no, no.
Tylko że takie troszeczkę większe.
No dokładnie.
Już normalnych rozmiarów.
Czekaj. Patrz.
No druty spawalnicze i to ile?
O kurde.
No to oni tego nie wywieźli, chociaż teraz już pewnie wszystko jest spawane jakoś tak. Ale ogromne łożysko, patrz to.
O kurde. Myślisz, że do czego było?
Nie mam pojęcia, co to już do jakichś maszyn.
Pewnie do jakichś maszyn do produkcji, które służyły do produkcji, a nie wyrobu.
No, no, no. No na pewno. Tak, tak, tak.
Może by wyrobić taką maszynę takich średnich rozmiarów, takie wielkie musi być.
No, ogromne.
Podnosić wszystko, niesamowite wielkie łożysko.
Jeszcze dużego to nie widziałem. O, tu jaki fajny widok, krzesełko i na biurowiec.
O, bardzo ładny, no, no, no. Jest klimat.
Krzesełko.
Kurde, że światło wyłączyli.
No właśnie szkoda, fajnie by tutaj się świeciło, tak tchnąć jeszcze w życie tą starą fabrykę. Zobacz,
Stara lina. Jest tak zakurzona, że tylko dotkniesz jej i jesteś uwalony.
No, no, no. Tak.
Niesamowite, to już wszystko, wszystko tak wygląda.
Tu czujniki prawie że co metr są wszędzie rozmieszczone, bo to wszystko drewniane, strop drewniany, stary.
No.
Tak samo to po prostu było produkowane jeszcze.
Musieli, musieli to gasić na czas.
No.
A nie, na razie tych czujników ruchu nie było. W porządku, idziemy piętro niżej, co?
Mhm.
Zobaczymy, czy tam będą.
Zresztą jeszcze drugi, na drugiej stronie jest jakiś taki fajny składzik większy.
O no.
Jest ciekawy taki zakład, on jeszcze działał dość niedawno, a wszystkie gaśnice to są takie przestarzałe tutaj o dwadzieścia lat.
Kurde.
A to jeszcze przecież działało w tym roku.
Nie wiem, czy to na filmie powinienem dać, że gaśnice przestarza-, przestarzałe mieli, bo ich zjedzą.
Czemu?
Ale chyba.
Nie wiem.
Paski? Od czego to mogły być?
No, pas, paski klinowe do jakichś maszyn są dopisane. Pas klinowy i jakieś numery identyfikacyjne. Jest jakaś kolejna maszyna. Ciekawe, czy naszej produkcji, e, czy zagranicznej? Nie, zagranicznej. Wolmerwerke e, niemiecka, też chyba N R D, tak jak tamta, bo już tutaj druga taka.
tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty szósty rok.
siedemdziesiąty szósty, no.
Mhm. Duże, fajne.
Na same takie kamienie.
Zobacz tu, tu jest ich więcej.
No jeszcze więcej, jakie ogromne. Bo to nie jest do zwykłych szlifierek, tylko to wiadomo, do jakichś konkretniejszych maszyn.
Kurde. Fajnie to wygląda.
Ciekawe, co oni z tym wszystkim zrobią, bo to jeszcze jest troszkę takich materiałów, może i przestarzałych, ale...
Zobacz, ile tego tutaj jest, takich mniejszych. Ale jaka ilość.
Wow. No, no, no.
Jak to stona tego będzie.
No będzie, będzie, bo to jeszcze tam, tam i to ogromne jest wszystko.
O kurde.
Co to jest?
Tu były kam...
Nosza wojskowe stare?
No, możliwe.
Nie, takie szpitalne nosza, zobacz na kółkach.
No, no, no.
Normalnie, tylko nie wiem, do czego to było tutaj wykorzystywane. Chyba że to robiło jak jakiś wózek taki. Nie mam pojęcia. Co jest w tych kartonach? Takie jeszcze mniejsze rolki. Tak wygląda jakby na jakiś wkład do wiertarki może czy coś, bo to wszystko jest takie e, z materiału ciernego do szlifowania, do obróbki.
A czekaj, a może czy tam są czujniki? Ciężko dostrzec.
No właśnie, ciężko dostrzec, tak z daleka nie widać wszystkiego, one są, mogą być pochowane e, za tymi za ścianami, za filarami.
No.
O, nie działa prąd. Nie działa. E, automatyczna szatnia.
Się wystraszyłem, taka
To było zamknięte jak byłem pierwszy raz. Kuchnia.
kuchnia. Ale że tu prąd działa, a tam nie chce, nie?
No.
Patrz, woda działa.
No jeszcze woda nie została włączona,
Patrz, można sobie ręce umyć. Mydełko jest.
O, to ja muszę nawet umyć ręce, bo ja mam tak brudne ręce, że...
Od tego smaru, od wszystkiego.
Od wszystkiego.
Julian mechanik.
No właśnie. Ale by się pasta B H P przydała, ale tak...
Ale nie ma.
No ale nie ma. Chociaż może gdzieś znajdziemy. Dobra, może być.
Tak, dobra, to można iść.
Jak można iść dalej?
Aha, tu było zgaszone.
Jest to taka mniejsza, nie wiem, kuchnia, prysznice.
Ty, można się wykąpać.
No, można. Są szafki robotnicze.
Boże, oddaj coś
Krem ochronny Bambino. O taki, bo nawet jeszcze jest krem. Można umyć ręce, można nakremować ręce.
dla dzieci.
Wszystko, dezodoranty.
Julian tam sznupie po szafkach. Fan P R L-u. A my szukamy dla Juliana pasty B H P. Mam nadzieję, że nie łamiemy zasady urbex to nie wandalizm, bo nie wiemy, czy to... Czy pożyczenie pasty B H P i włączenie na chwilę wody to jest wandalizm, ale myślę, że nie. Co to tam? Nic złego. Woda nawet. Kolejny krem. Uuu. Zobaczcie to. Bez jaj. Nic nie dotknąłem. Niesamowite. Woda działa? No kurde, mnie poleje lekko chyba. Działa. Wow. Kurde, hałasu narobiłem. Się gówno włączyło na czujkę. Ale nie, miejsce? Wow.
No tu już tablice ogłoszeń zostały stare. Ale będziesz mieć wycinania z tego filmu chyba?
No bo za długi będzie. A najwyżej taki długi też wstawimy.
No. Polityka jakości. Stosuj ochrony słuchu, stosuj ochrony wzroku. O, mamy następne maszyny. I tutaj widać chyba, dlaczego te paski klinowe mogły być. Bo tutaj jest osłonka, mamy silnik, czyli to wszystko było napędzane, sterowane silnikiem.
Tu nie działa światło. Bez włącz chyba, że na zewnątrz jeszcze jest. No tu tylko. Nie ma.
Tak, to może tutaj.
Włącznik główny do tej maszyny. Jestem ciekaw, czy to jest wyrób, czy to jest maszyna do produkcji jakichś pewnie mniejszych części.
No nie wiadomo, to jest ciekawe, to jest piwnica oznaczenie.
Wątpię, żeby tu była piwnica.
No, ja też, to wzięli po prostu z innego budynku.
No ale ten napis musieli skądś wziąć.
Tak.
Stary kalendarz.
dwa tysiące szesnasty rok, no. Ale to jeszcze było. Tu uważaj.
Tak, wiem, bo już widziałem te drzwi.
Zejście do piekła.
Mhm. No jest światło podejście.
Tak. Jak się ma tutaj sytuacja na stróżówce? No jest ok.
Chodź tam.
No, to było takie biuro.
Winda. Jakieś drzwi, wejście obok.
Mhm. Wejście obok.
Przecież dobrze, że napisali.
Tak, o, trochę rozpiska klucza.
O, patrz, jakie biuro.
Walię.
Głośnik jest jakiś.
Nie jest głośnik.
A co to? A, zegar. Tak stań sobie z tej strony, nie?
No ja wiem, wiem, wygląda jak głośnik radiowęzłowy, no wygląda.
I zobacz to pierwszy raz.
Ale to jest zegar.
Niestety tu mi prąd nie działa.
Tak. No już pozabierali tu większość sprzętu.
Wajcha.
Ale laptop został, komputer, monitor został.
Co jest? Patrzcie to. Ale wezmę to zaraz. Jakieś pracownicy, co?
I nówka sztuka. E, myślałem, że to jest stary, tak z lat siedemdziesiątych. A to robię po prostu takie opakowania przypominające koncentrat pomidorowy. I wyglądało na początku jak takie właśnie stare, ale to...
Patrz, tu jest główny włącznik kolejny. Włącznik główny suwnicy.
No, no i była suwnica, chyba że to gdzieś tutaj taka...
Nie wiem.
Nie, nie, nie.
Chodźmy dalej zatem. O, bezpiecz kolejne te, ale już się...
Tak, wszystko jest porozbierane, może to jakby to wszystko ruszyć, gdzieś pod jeden otwór, to tak za te wszystkie bezpieczniki, to może gdzieś ruszył prąd, ale no nie wiadomo. Magazyn narzędzi i stali nierdzewnej. A nie, stali narzędziowej. No to puste, jak tutaj większość.
Daszek fajny.
Tak.
Już kwitnie coś.
O, to przez tyle lat to już tutaj pewnie nie jedna rzecz wyrosła i to musieli ciąć. Co został dół, to będzie trzeba na dole być ostrożnie. I to bardzo ostrożnie.
Patrzcie, czujnik, ale on nas nie widzi. Kurde, co tu jest, powiem ci. Nie wiem.
Uwaga, schody. O, tam świeci się centrala. Od alarmu.
Mhm.
Tam są ciekawe pomieszczenia. Jakieś? Coś, coś strzeliło, no ale nie, no tutaj już swoje lata ma i to wszystko tutaj strzela.
O, mówiłem ci.
Tu jest czujnik. No tak, tu jest, on nas nie widzi.
Gdzie? No, no, no.
Po drugiej stronie są to tak ciężko ominąć te czujniki, bo gdziekolwiek nie pójdziemy, to i tak nas prędzej czy później złapie, więc
I tak się czuję niepewnie tu chodząc, powiem ci.
też troszkę niepewnie. Już tak trochę z B P S, ale zobaczymy.
Wyłączę panel na razie.
Tu są chyba te działania wszystko podpisane. Prawo, tutaj lewo, tam z tyłu były takie wejścia. Ale tutaj nie ma podpisów, ale tak to wygląda.
O, i tu są te drzwi, do których zaglądałem.
No, no, no. Blacharnia, lakiernia.
No,
Jest tam coś?
tu od, od drugiej strony będzie wejście, tak, tak, tak zamknięte.
Zamknięte? A tam co jest?
Nie mam pojęcia, możemy zobaczyć.
Tylko idź tak wolniej, nie? Żeby się nie wpierdzielić.
No, no, no. To jest jakieś wejście stare, ten pozablokowywane.
Taką...
Tabliczka strefa zagrożenia wybuchem. Co tutaj mamy? W sumie takie jedno wielkie nic. Złącza trójfazowe, tu widać, że coś stało kiedyś.
Nie ma czujki.
Może jakiś zbiornik na sprężarkę czy coś? Nie wiadomo.
Mhm.
No, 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 instalacja jakieś hydro, hydrotechniczne.
Na pewno tu był jakiś sprzęt i on pewnie coś tutaj z jakimiś chemikaliami współpracował, jak tu pisze, że grozi wybuchem.
No, no, no. To wszystko zostało poopóźnione.
Kurde. Gdzie teraz? To nie możemy tak łazić, nie?
Nie wiem.
Bo tak tu czujniki są.
To jest druga klatka.
Tak ryzyko.
No ale to ciężko i tak. Nie pójść, bo to wszędzie złapać.
Chodź, spróbujemy. No, pomysł.
Jaki?
Dawaj spróbujemy tak w sapera się bawić. Jak zacznie wyjść, to wychodzimy, ale ten...
Dobra, dobra.
Musimy naprawdę uważać, żeby... Normalnie idź takim slow-mo, nie? W sapera się bawimy.
Gdzie tu w prawo?
Nie, do hali.
Gdzie?
Tu.
Tu w prawo.
No, ale powoli.
Zapach. Świeży zapach. Bardzo świeży zapach.
Uuu, ale ten... Co to jest za zapach, powiem ci? Ja go kojarzę, ale nie wiem, co to jest.
Jakiegoś takiego... Ja nawet...
Spalenizny.
No taka spalenizna, spalenizna, tak coś się unosi w powietrzu, nie wiem, może cieli palnikami jakiś złom tutaj z czegoś czy coś.
Tak, ale... Możliwe, zobacz, ile tu jest wody. Nakapało, ale czy...
Nakapało, to tam gdzieś przecieka tutaj wszystko. Szlamy po lakierów, po lakiernikach coś. Tutaj mamy... E, lakiernia była w takim... No, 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 lakiernia, nawet widać mm, baniaczek pod pistolet.
Widać, no. Tycio, aż trzaska w tym budynkach na ulicy jeżdżą ciężkimi sprzętami.
No, no, no.
No naprawdę.
Nie wiem, co to są za...
Patrz, tu są te takie ślady spalenizny.
No.
Tu może była jakaś spalarnia. Coś w tym stylu. Nie mam pojęcia.
No tak jakby coś tutaj cieli, nawet jest taka kratka odpływowa.
A zobacz na dół, zobaczmy. Tak, tu jest... Ale co to może być? Jakaś dziwna ciecz, ale ona, zobacz, ona jest... Nie wiem, czy ona jest błyszcząca, czy tam serio jakaś woda jest.
Mhm.
Ciężko określić.
No ciężko powiedzieć, co to jest.
Co, idziemy dalej?
No, możemy iść tam.
Ty była przypadkiem... Patrz, tu, tu jest odpływ.
Rzeczywiście. Co to jest? Ta podłoga jest stalowa chyba.
Nie mam pojęcia.
Ciekawa konstrukcja.
Ty, bo ja nie wiem, czy... Jesteśmy tak blisko ochroniarza niby, ale nie wiem, czy on tu budki nie ma połączonej z tym budynkiem, wiesz?
No, tutaj była Tylko do góry.
Patrz, co tam się świeci?
Z ulicy.
A, światło, to jest tak.
No.
Teraz saper. Tam, po, idź pod schody bardziej. Przez kałużę.
A później tam? Do tych pomieszczeń fajnie.
Tylko tam czujki są, nie? Zobaczymy, spróbujemy. Ale na razie nic nie wyje. Chyba bezpiecznie.
Mhm. Jest okej.
One chyba nas nie widzą, bo jesteśmy za daleko.
Załączona. Dźwig towarowy, też jakieś odpływy, jakieś takie tunele techniczne czy coś. Wyłącznik główny dźwigu towarowego, towarowo-osobowego.
O.
Następne wydziały, blacharnia, elektromontaż. A tam jest ten, stacja. To jest trafostacja taka fajna jest.
Co? Faktycznie. Czujek nie ma.
No.
I co tu było? To była hala montażu, nie?
No, jest
Także tutaj części wyprodukowane były montowane w cały główny sprzęt.
pole odpłatne.
O kurcze.
Zobaczymy, czy da się wejść do środka. Już widzę, że się da wejść. Ktoś tutaj.
Bawił się. Nie, zobacz.
No, bawi.
A nie.
No wycięte jest, jest wycięte jakoś.
O kurde.
Jeszcze pod napięciem.
Ale nie bawmy się, to jest za...
Nie, nie, wiadomo. Ale stare.
No. Słychać, działa, działa.
Mm. Ale bardzo stare.
Ło.
Trafo czterysta kilowatów.
Kurcze. To jest potężne.
No.
Dobra, nie bawmy się.
Łącz, łącz. Tu pewnie, no, no może tędy by się dało włączyć, ale tutaj jest stacja dwa, R napięcia.
Tu światło na pewno działa. A jednak nie.
Jednak nie działa.
Chyba że tu. Nie. Nie, dobra, idziemy, co? Dalej wtedy.
Mhm.
Słuchajcie, tu jest taka mała wydzielona toaleta, tak śmiesznie zrobiona. Hm, fajnie, fajnie to wygląda. O, patrzcie, halogen. O, Julian. Tu działa. Zobacz. Patrz. Taki mały osobno podłączony pod jeden włączniczek i działa.
O.
No.
To tak nie wiadomo, od czego tutaj zależy, czy ten prąd jest, czy gdzieś go ucinali, czy co.
Patrz, to idzie od tego, a to jest pewnie włączone, idzie do głównego, ale nie, nie mam pojęcia.
Tutaj idzie kablami do góry, no nie wiadomo. Gdzieś tam jest osobno podłączone, być może.
Słuchaj. Dobrze by było iść tam, ale patrz, tędy przejdziemy.
No, jak tędy przejdziemy, to może nas tutaj czujnik kolega nie złapie.
Dobra, to robimy sapera.
Kremy.
Tam jest kolejny czujnik.
Ciąg dalej. Gdzie?
Tam.
Ja, faktycznie, on jest bardziej na bramę. A to jest w tych pomieszczeniach, jak myślisz?
Takie, nie wiem, taka jakaś dyspozytornia, portiernia, ciężko powiedzieć. Tu są, tu są pomieszczenia, wiesz co, takie wepsnę przez okno, bo ja muszę tam wejść. Bo próbowałem, drzwi są zamknięte, a naprawdę interesujące mogą być.
Okej. Patrzcie. Nie widziały nas. Tu nie ma. Patrzcie, tu jest jakieś... Nie wiem, jakiś dyspozytor za zarządzanie całym terenem, nie mam pojęcia. Coś na pewno siedział. Zobaczcie, stary telefon.
Ciekawe, co to jest to. Jakieś takie, nie wiem, barwniki czy coś? To jakaś chemia.
O! Słychać. Nie wiem, do, do, kamery, do kamery przyłożę, zobaczę co...
Jest? Jest przedział sieciowy?
Czekaj, ja do kamery przyłożę.
Pokaż.
Słychać, słychać.
Ale jestem szczęśliwy, pierwszy raz w życiu słyszę, jak kiedyś ludzie dzwonili. Czekaj. Milicja Obywatelska, dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Halo? Halo, halo. E, słyszę swój głos w mikrofonie.
Tak.
Nie dzwoni, bo to jest chyba rozprowadzone. Tutaj jakaś może być centrala telefoniczna w budynku. E, bo to ten, tu jest chyba rozprowadzone tylko te telefony stacjonarne, taka jedna sieć między zakład, że wiesz, że to jest tak jak było tam u góry i sobie dzwonisz, portiernia, coś tego typu.
No pewnie tak jest. U, nie działa. Słuchaj. Z takim opóźnieniem?
No.
Kurde, te czujniki. Nie fajnie, bo nie można zwiedzać bezpiecznie. O, kolejne pomieszczenia.
Ja muszę do niej wejść.
Po co?
Tam
Spiderman, co kombinujesz?
Chodzę tam, gdzie się nie da, ale się da.
Aha.
To całkiem ciekawe, może wejść.
Ty.
Interesująca część nas, wiesz?
Możesz przejść do biurowca, ty.
Co?
Do administracyjnego.
To chodź.
To pierw zobacz tam, a ja tu zobaczę jeszcze. Czekaj, wjazd. O, patrz, tu światełko działa. Słuchajcie. Takie misje tylko z nami. Jakieś dziwne przyciskanie się do niedostępnych pomieszczeń, bo tam są schody od tamtej strony, a tam jest czujka. Okienko otwarte i co? Panel się lekko grzeje, bateria, ale to nic.
Oj.
O, tu już ciekawsze.
O kurwa.
Tu ciekawsze.
Ale jaja.
Kurde.
Co tam jest?
Nie wiem. Ale już mi się podoba, bo się mogę poprzeciskać. Ja lubię się przeciskać w jakieś szczeliny wąskie okienka. O, tu już bardziej P R L.
A jest przejście dalej?
I są drzwi, ale będą chyba zamknięte. Prospekty reklamowe firmy.
Trzeba zablurować, bo są gołe baby.
To jest idealne miejsce, żeby się chować, wiesz?
Jo?
Najlepsze na świecie. Tu jest jeszcze jedno pomieszczenie, patrz.
Kurde. O! Się wpakowałem. Tam, gdzie nie mam. Czyli klasycznie. Co ty dalasz?
Jeszcze jedno pomieszczenie może być jeszcze ciekawsze.
Uuu, patrzcie. Ale to nic, bo mamy miejsce, gdzie ręce można umyć. Kurde, co mi się z tym GoPro dzieje? Ja nie mam pojęcia. Co chwilę, co chwilę, co chwilę mi się wyłącza. Julian coś gada. O, zobaczcie. Tu nie byłem. O, pomieszczenie małe. Nie działa? Chwila. Coś brzy, bzyczy, ale może działać po opóźnieniu. Co to? O, zobaczcie, jak to jest inteligentnie poprowadzone. Nie można dotykać takich rzeczy. A tu co jest? Nic nie widać. Ale czekaj. No to było na pozycji włączonej wtedy. Wtedy. Wcześniej. Jakiś popsuty włącznik. Ale akcja. No to co? Chyba więcej nie pozwiedzamy. Gdzie jesteś?
Tutaj robię sapera.
Aha. To kucnij ty.
Tutaj do góry są wejścia do tych pomieszczeń. Kilka ruchów tutaj na górze, więc tutaj nawet nie ma co wchodzić nawet.
Kurde.
Jest jeszcze dla ciebie, bo to jest
O! Gdzie jest czujka? Także słuchajcie, w dzisiejszym odcinku to na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, suba, udostępnijcie materiał, będzie miło. Tutaj jest pan Julian, kanał Zapraszam serdecznie śladami ruin.
Śladami ruin.
A my się widzimy w następnym filmie i cześć!